Hej, yo, witajcie ludziska, z tej strony BroouleI, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Kontynuujemy naszą rozgrywkę Skyrim z modami, przypominam. E, w tym odcinku wykonamy sobie, mm, zaczniemy, znaczy w poprzednim odcinku zakończyliśmy już drogę towarzysza e, i w tym odcinku zaczniemy już e, dodatek Dawnguard. E, mam tylko jeden dodatek, ludziska, i właśnie tym dodatkiem jest Dawnguard. E, Dragon Bo-, e, Dragonborn ani Head, Headfire, dobrze chyba po-, dobrze powiedziałem, nie pamiętam już e, nazwy tego mm, dodatku e, trzeciego. E, w każdym bądź razie mam tylko Dawnguard. E, no i właśnie w tym odcinku sobie ten dodatek poczniemy. Ja już, jak widzicie, mm, tą miejscówkę mam już e, w, e, odnalezioną. E, dlaczego? Dlatego, że w którymś tam odcinku miałem wykonać jakiegoś questa i miałem tego questa źle zaznaczonego w dzienniku i cały czas prowadziło mnie do tej miejscówki. Gdy dotarłem, to później się dowiedziałem, że nie tego questa zaznaczyłem. A, no i wykonałem tego questa i zaznaczyłem te, tą, e, e, tego questa, co trzeba. Coś tam mamy, zaraz sprawdzimy. A, nim ruszymy dalej. To są chyba bandyci, co? A. O Jezu, straż Stendara, chyba jednak nie. <laughs> Młody wampir! Chyba jednak tak. Chyba że nie miałem ich atakować, już sam nawet nie wiem. No wypieprzaj. Czekajcie, zabiję to ścierwo. Jest jeszcze w ogóle mod, który poprawia... Mm, ale słabi oni są. E, który poprawia e, wygląd wampirów. Na lepszy. E, stalowe buty kop, kaptur nowicjusza. Weźmiemy to, czemu nie? E, granat, e, złoto, wampirzy pył, żelazna strzała bierzemy oczywiście. Szata przemiany też weźmiemy. Mało miejsca, dlatego możemy to sprzedać. O, tam mamy kolejnego wilka. A, wypieprzyłem mu ze zniszczenia. To było śmieszne, jak się na mnie patrzy i jebudu dostał z y, błyskawicy na ryj. Okej, moi drodzy. Tutaj już niczego nie ma. Nie chcę się już e, niczego tutaj przeszukiwać. E, wchodzimy do kanionu. Tu, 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 tu. O! O! To jest w ogóle jakaś oddzielna lokacja. Jakby Skyrim po drugiej stronie. Tak nie wiem, jak to opisać. Bo zazwyczaj jak wchodzimy do jakiejś jaskini, miejscówki, e, to jest pokazane wnętrze, jakiś, jakaś jaskinia, a to mamy teren tak naprawdę otwarty, jak widzicie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kim ty jesteś, ziomek?
O, witaj! Ty też chcesz dołączyć do obrońców?
Ta.
Prawdę mówiąc, Trochę się denerwuję. To dla mnie coś zupełnie nowego. Nie masz chyba nic przeciwko, że podejdę razem z tobą.
To mi trochę przypomina, w... on mi trochę przypomina Wrzoda, nie? Który się kręci na chwilę. Pójdę z tobą, bądźmy przyjaciółmi! Nie wiem, czy ktoś pamięta tego wre... wstrętnego... Jole pierdziele! O lujosławie! Jaki, jaki zamek! Zajebisty! Jaki gigantyczny tej. Twierdza świtu. Coś czuję, że tutaj będzie naprawdę grubo i te D L C zapewni nam mnóstwo rozgrywki. E, przypominam, moi drodzy, że w ten dodatek nigdy nie grałem, nawet nie sprawdzałem recenzji, nie wiem, czego mogę się tak naprawdę spodziewać. E, nie oglądałem żadnych filmików, nic, po prostu e, świeżak i gram na ślepo w tą modyfikację. Możecie mi wierzyć. E, tutaj coś jest? Jakieś ognisko, jacyś ludzie. Czy to są bandyci, czy nie? Chyba nie. E, Durak.
No, no, uda. Pierwszy raz widzisz kuszę na oczy, co? Nie dziwota. To broń charakterystyczna dla obrońców świtu. Nie ma nic lepszego, by uspokoić wampira. Masz, wypróbuj ją. Musisz się z nią oswoić, jeśli naprawdę chcesz dołączyć do obrońców.
O!
Straciłem dwie żony przez wampiry. Chcę się zemścić.
Czekajcie, poprawię się na krześle. Okej.
Dobrze, że nie będę musiał robić tego sam. Cieszę się, że jest ktoś taki jak obrońcy świtu. Czyli nie przywiązujesz do tego wszystkiego wagi, jak prawie każdy w tym miejscu. Umknęło ci, że komnata strażników została zniszczona przez wampiry? Nigdy nie traktowali tego niebezpieczeństwa poważnie. I teraz za to zapłacili. Strażnicy tropią głównie wyznawców Dedr, co wyjaśnia, dlaczego zostali sponiewierani, gdy zwrócili się przeciwko wampirom. I dlatego właśnie nasz przywódca Isran na nowo formuje obrońców świtu. Prawdziwych, zdeklarowanych łowców wampirów.
Okej, e, dostaliśmy jakąś kuszę ludziska, czyli nową broń nie z modyfikacji, ale już z dodatku. E, ile obra- trzydzieści osiem obrażeń, a to jest po prostu pierwsza kusza. Ja cież ty go w luju. E, stalowe bełty, jak to w ogóle wygląda? O cholera. Ale długo, jak widzicie, przeładowuję, niestety. Ale to co chwilę prosto, to w ogóle nie ma te, te strzały w ogóle, te, te strzały, a raczej te bełty w ogóle nie opadają, chyba. One cały czas prosto śmigają, widzicie? Oj, ta broń będzie kozacka, ta kusza będzie kozacka. E, jeszcze sobie wgram e, moda, bo jest jeszcze mod, który daje więcej kuszy e, właśnie do gry. I to będzie naprawdę ciekawe. Także chyba przesiadam się ludziska na... W ogóle mam coś, coś takiego jak kuszy... Jest tu w ogóle coś takiego jak kusznictwo? Czy nie? Kowalstwo, blokowanie, broń dwuręczna. Um, jest tylko łucznictwo, ale kusznictwa już nie ma. Nie wiedząc czemu. Ha.
A może łucznictwo a kusznictwo to to samo, co? Cholera, nawet nie wiem. Dobra, nieważne. E, w każdym bądź razie ruszamy teraz w stronę tego wielkiego, pięknego zamczyska, który wygląda naprawdę kozacko, jest gigantyczny. Chyba że to są po prostu tylko mury, e, a tak naprawdę wewnątrz będzie to o wiele, wiele mniejsze. E, no cóż, sprawdzimy to. Tylko w którą stronę ja mam iść? Chyba tutaj. Mm, na to wygląda, tak. Idziemy w tą stronę. Wiecie co, ja sobie tą kuszę dodam do ulubionych. Kusza, dobra, damy sobie tą kuszę na yy, czwórkę, nie, na piątkę, dobra. Pod dwójką będziemy mieli nadal łuk, tak na wszelki wypadek, gdyby ta kusza okazała się w ogóle e, do niczego. Bo to jest trochę podejrzane, bo takie duże, w, taki duży damage ma, a to może coś, wiesz, to, to może być coś takiego, coś za coś. E, dobra, jakaś jaskinia, na razie tam nie chcę wchodzić, na, chciałbym się oswoić z tą e, twierdzą. Ale ona zajebiście wygląda, nie no, nie mogę nacieszyć mojego oka, nie? Pięknie.
Nowi rekruci?
Usłyszałem o tym, co się dzieje. O wampirach, obrońcach świtu, o wszystkim.
Isran, słowo daję, jedyne, co mogło mnie zaskoczyć bardziej niż wiadomość od Israna, to fakt, że poprosił mnie o po...
Postanowiłem pomóc i oto jestem.
Od razu wiedziałem, że sprawy muszą wyglądać kiepsko. I chyba się nie pomyliłem. Tak. Dawno temu obaj byliśmy członkami straży. I obaj mieliśmy jej serdecznie dość. Mieli wprawdzie szlachetne serca, ale Isran i ja nigdy nie czuliśmy się z nimi do... Odeszliśmy razem, ale nasz tandem szybko się rozpadł. Niektóre z jego metod były dla mnie nie do przyjęcia.
Okej.
Wejdź do środka.
W ogóle to mnie dziwi, bo tu nie ma żadnych strażników, którzy tak naprawdę do tego fortu Dawnguard mógłby się wbić każdy lepszy, każdy pierwszy bandzior.
Isran chętnie cię przyjmie.
Także trochę to wygląda słabo tutaj.
Tolanie. Od dawna już nie mam żadnych wspólnych spraw. Więc kim ty jesteś? Czego chcesz? Ciągnie cię do zabijania wampirów, co? Tym lepiej. Ale rozejrzyj się. Nie ma na razie do czego dołączać. Dopiero co rozpocząłem odbudowę naszych sił. Potrzebny mi ktoś, kto wyprawi się na tereny wampirów, podczas gdy my będziemy odnawiać twierdzę. Tolan wspominał mi o jaskini, w której węszyli strażnicy. Jego zdaniem była chyba w jakiś sposób związana z ostatnimi atakami wampirów. Tolanie, opowiedz mu o... Jak się to nazywało? Dim Hollow?
Tak. Krypta Dimhollow. Brat Adalwald był przekonany, że ukryto w niej jakiś zapomniany wampirzy artefakt. Słuchaliśmy go tak, jak Israna. Był w komnacie, gdy została zaatakowana.
Mnie to wystarcza.
Okej. E, dobra, także lecimy. Nawet nie rozejrzę się po tej twierdzy, ona jest gigantyczna, zobaczcie, pełno przejść. Tu jeszcze mamy jakieś schody na górę. Także będzie co zwiedzać, ludziska, ale to dopiero później.
Miało się do twierdzy i wreszcie wszystko, co
E, na początku zajmiemy się tym właśnie questykiem. E, wszystkie chyba questy będą właśnie w tej, e, w tej lokacji e, nowej, właśnie w tej tutaj.
Isran
Chyba. Czekajcie, odkryj, czego szukają wampiry.
znalazł
Gdzie to jest? E, ta lokacja jest tutaj gdzieś blisko.
zajęcie, co? Czyli widzi w tobie potencjał.
Chyba. Czekajcie, już w sumie nie wiem. Chyba, że mam wyjść naprawdę na zewnątrz. Cholera. Chyba tak. Także ja sobie pójdę do twierdzy świtu, nie do... Ho, ho, ho. A może mam stąd wyjść? Nie, no wszystko... Znaczy ta jaskinia powinna być tutaj. Gdzieś. Jak nie, to najwyżej wyjdziemy z tej lokacji, to trudno. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem, na razie. Coś czuję, że ta modyfikacja będzie po prostu... Znaczy modyfikacja, ten dodatek będzie po prostu genialny. Tak słyszałem. Po, po, po ocenie ta gra ma, ta, ten dodatek ma e, dużą właśnie ocenę i pozytywne właśnie opinie, co dobrze o, tej, e, o tym dodatku świadczy. Tak, ludziska, chyba będziemy musieli naprawdę wyjść z tej lokacji. E, to wszystko będzie w Skyrim. W głównej lokacji, w główna, głównej mapie, o może tak to powiem. <clears throat> No, wychodzimy stąd. Ale z tymi kuszami naprawdę to jest dobra sprawa. Będę musiał sobie ściągnąć właśnie tego moda, który dodaje więcej kuszy właśnie. Bo z tego co wiem, to w dodatku mam tak naprawdę mało kuszy, a modyfikacja dodaje jeszcze więcej, bo chyba nie ma daedrycznych kusz e, i właśnie można to naprawić za pomocą modyfikacji. E, daedrycznych albo szklanych, albo innych tam, nie pamiętam. Wiem, że wszystkich kuszy nie ma. E, dobra, wychodzimy do Skyrim. E, I teraz o jaką tutaj jaskinię mu chodziło? Tylko ciekawe, czy będę mógł zostać, bo z tego co czytałem też, to ten, te D L C ten, potrafi zająć nawet dziesięć godzin, czyli całkiem sporo jak na dodatek i jak na, na jedną frakcję.
Jeśli znasz prawdziwych synów
Towarzyszy żeśmy ukończyli ile? W trzy godziny może? Nawet nie. W sumie w, tej, w, te, w, tej, w tych towa- w towarzyszach to jeszcze po drodze zwiedzałem inne twierdze. Dobra, czekajcie, yy, czy to jest daleko, moi drodzy? Ojeju, kawał drogi. Eee, najbliżej będzie, moi drodzy, z komnaty czujnych. Mam na szczęście to... Nie, poczekajcie, nie mam tego odkrytego. <gasps> O, goddammit. To może z Fortu Dustand. Chodzimy. Ta jaskinia, ta lokacja gdzieś się znajduje na górze. Także będzie pewnie ciężko się tam dostać. Eee, ten fort już zwiedziliśmy, ludziska, wszystkich tutaj powybijaliśmy. Także nie ma tego, czego zwiedzać tutaj. Tak w ogóle będę musiał sobie jeszcze wykonać tego questa fabularnego. I chyba go wykonam naprawdę po tym questie zaraz, w, znaczy w kolejnym odcinku. Ponieważ taka bida, biegniemy sobie, nie ma żadnych smoków na naszej drodze.
Eee, I trochę to wygląda słabo. Będziemy musieli wykonać tego questa. O Jezus, coś tu się jara. Co to jest? Wiecie co, ja wyciągnę tutaj kuszę tak na wszelki wypadek. Coś tutaj naprawdę może być ciekawego. Eee, ogar śmierci, o kuźwa. Ciekawe. Komnata czujnych, odkryto. Czy to jest jakieś zejście na dół, czy coś? Czy to jest po prostu chata spalona? Eee... A, w sumie niczego tutaj nie ma. O, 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 mamy kuferek. A w kuferku, moi drodzy, złoto. Więc jaki był cel tej lokacji? Ha. Niczego tutaj w sumie nie ma. Chyba że przejście zostało jakoś e, ukryte sprytnie, ale no nie sądzę. Bym to zauważył. A, dobra, tutaj mamy ładne przejście na górę. Mm, ładne schodki, ładną dróżkę, także nie musimy się jakoś pieprzyć po uboczach. E, zbliżamy się już, tak? Tak, zbliżamy się już. W tym odcinku raczej powinienem wykonać tego questa, o ile ta jaskinia, czy krypta, czy cholera wie, do czego my zmierzamy, e, nie będzie jakaś wielka. Ale piękne widoki. Zwiedzajcie, moi drodzy. Tam mamy jeszcze jakąś... E, widzicie, tam mam jeszcze jakąś e, lokację. Też jakaś twierdza, cholera. Z chęcią bym ją sprawdził, ale spokojnie, na to jeszcze przyjdzie czas. Będą takie odcinki, w którym, w których to będziemy sobie eksplorować mapę. Także spoko. Na początku chciałbym wykonać te wszystkie frakcje. E, właśnie bandytów, aż bandytów, e, frakcje gildii kupców, e, złodziei, znaczy nie kupców, właśnie gildia złodziei, bractwo e, i co jeszcze? I gildię magów. No, to tam zajmie sporo odcinków. Krypta Dimhollow. O ile dobrze to przeczytałem. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w środku. Tutaj będziemy mieli do czynienia chyba z wampirami.
Ci strażnicy nie wiedzą, kiedy się poddać.
O!
Myślałem, że nauczyliśmy ich już dość w tej ich komnacie.
I do tego przyszedł tu sam.
Gdzie oni są? O, tam kogoś mamy.
Jak cała reszta.
Ale walczy dzielnie.
Ole mu jebłem! To jest piękne. Jeszcze łucznictwo, to nie jest kusznictwo, to nie jest jakiś e, dodatkowy, e, dodatkowa umiejętność, tylko to jest wszystko w łucznictwie. Fajnie! Bo możemy sobie tym samym i wbić łucznictwo i kusznictwo. Zajebiście. Patrzcie, jak padają. Jak nuby. Tylko że bełtów nie mam. Aha, ona już padła.